Telewizja Lato chce dzisiaj uwieść Państwa urokiem Gór Opawskich. Stąd nasze spotkanie zaczynamy pod Amorkiem.
Plac z Amorkiem w Głuchołazach w swoim czasie nosił mniej romantyczną nazwę. Był placem Wojsk Ochrony Pogranicza. Z kolei Amorek jeszcze przed wojną też wyglądał inaczej niż dzisiaj. Jak? To wie Jerzy Chmiel, przewodnik PTTK, z którym będziemy poznawać Góry Opawskie i ich okolice.
Już przed wojną w środku fontanny stał cynowy amorek trzymający jeszcze większą rybę od siebie, z której pyszczka wypływała woda. Z amorka ponoć też wypływała woda. Niektórzy pamiętają, możemy się domyślić skąd.
Za to stąd, z placu z Amorkiem, grupy turystów wyruszają na wędrówkę. My chcemy zabrać Państwa na Biskupią Kopę, najwyższy szczyt Opolszczyzny.
Wyruszamy z węzła szlaków na placyku z amorkiem, czerwonym szlakiem przez przednią, średnią kopę do Podlesia, następnie przez wieś Skowronków do Jarnołtówka i bardzo stromym podejściem, przecinką graniczną na szczyt Biskupiej Kopy.
Po drodze we wsi Jarnołtówek przystanek nad Złotym Potokiem. Nazwa strumienia nie jest przypadkowa, tak jak i strój naszego przewodnika.
Góry Opawskie słyną też z tego, że kiedyś pozyskiwano tutaj złoto. Czy jest szansa, że my dzisiaj też tutaj znajdziemy jakąś cenną złotą grudkę?
No niewykluczone. Tu było bardzo bogate złoże złota. Zresztą w tych górach występuje wysokich również złoto. I woda, no tak jak widzimy, znosi tu z gór kamienie, ale również i drobinki złota. Górnicy odzyskiwali 60%. Zlewamy wodę, bo woda przeszkadza i prawdopodobnie mamy, proszę, drobinkę.
Moje złoto.
Do szczytu Biskupiej Kopy już bliżej niż dalej, ale my wędrujemy szlakiem, który został tutaj wytyczony już pod koniec XIX stulecia.
Dokładnie w 1882 roku wytyczono znakowane cztery ścieżki z Prudnika Na szczyt Biskupiej Kopy oraz dwa szlaki z Głuchołaz, jeden na Biskupią Kopę i w tej chwili my właśnie na tym szlaku się znajdujemy. W przyszłym roku będzie 130-lecie. To są najstarsze znakowane szlaki turystyczne na obecnych ziemiach polskich.
To idziemy dalej.
Idziemy.
A tak na początku znakowano tu szlaki. Ich sieć w Górach Opawskich jest bardzo gęsta, niemal tak gęsta jak w Tatrach. Szczyt Biskupiej Kopy to cel naszej wędrówki. Bardzo chętnie przybywają tu także krótkofalowcy.
Wchodząc na górę, można uzyskiwać dużo większe zasięgi łączności na falach ultrakrótkich.
Największy dystans, na jaki udało się Państwu nawiązać kontakt stąd.
Z tej góry to no, Europa właściwie. Włochy i na północ Norwegia, na zachód Francja. To są już takie nienormalne zasięgi, bo to już jest poza horyzontem.
Najdalsze moje prywatna łączność to jest północno-zachodnia część Danii.
Kiedy wszyscy fani krótkofalarstwa mogą się tu zjawić?
No, pierwszy weekend sierpnia.
Według pomiarów satelitarnych Biskupia Kopa wznosi się na 890,6 metra nad poziomem morza. Ale można wspiąć się wyżej, na 18-metrową kamienną wieżę widokową. Budowla stoi po czeskiej stronie góry. Nosi imię cesarza Franciszka Józefa, a wspinaczka na szczyt naprawdę się opłaca. Tu dopiero są widoki, jak z lotu ptaka.
Co bývá velmi často význačné, tak jsou Beskydy, Karkonoše, jak je extrémní to právě Tatry.
Bardzo często widoczne są Beskidy czy Karkonosze, a gdy powietrze jest wyjątkowo przejrzyste, to widać także Tatry.
Malá Fatra, Velká Fatra, Tatry.
Stąd do Tatr jest 220 km, do Chrzelic znacznie bliżej. Będąc na Opolszczyźnie warto tam zajrzeć, bo tak jak Biskupia Kopa jest mekką krótkofalowców, tak Chrzelice są mekką jednokołowców.
Państwo chwalicie się, że Chrzelice to jest najstarszy ośrodek w Polsce monocyklingu i największy ośrodek w Polsce tej dyscypliny sportowej. Faktycznie każdy jeździ tutaj na monocyklu?
Tak, można powiedzieć tak, w skrócie jest mekka monocyklingu w Polsce. Rzeczywiście najstarsza sekcja pierwsza powstała tutaj, z czego jesteśmy dumni jako chrzeliczanie. No i 1/5, 1/4 Chrzelic potrafi jeździć na rowerkach.
Policjanci patrzą bardzo pobłażliwie na nas, jak jeździmy sobie na takich monocyklach ścieżką rowerową albo chodnikiem, ale jak jedziemy gdzieś dalej w Polskę, czy na przykład już nawet Opole lub Wrocław, to naprawdę ludzie patrzą ze zdziwieniem, na czym my jedziemy, czy pytają, gdzie mamy drugie koło albo gdzie mamy kierownicę, prawda?
Latem do Chrzelic już drugi rok z rzędu ściągają fani monocykli z całego kraju. Odbywa się tu festiwal Jedno Koło. Biorą w nim udział prawdziwi wyczynowcy.
Przywożąc w gości tutaj zawodników z całej Polski, bądź też z zagranicy. No właściwie uczestniczymy w tym, co tutaj się dzieje już od ponad 40 lat.
Skok wzwyż to była dyscyplina, którą tutaj oglądaliśmy. Co jeszcze można robić na monocyklu?
W zasadzie, szczerze mówiąc, to wszystko. Już teraz <laughs> ludzie robią wszystko. Można skakać wwyż, można skakać w dal, można jeździć trialowo, czyli pokonywanie przeszkód w określonym czasie. Oprócz tego jest flat, czyli triki i łączenie trików w komba tak zwane. Oprócz tego jest street, czyli jeżdżenie po mieście z wykorzystaniem murków, rurek, poręczy, a także jazda górska.
Zmagania jednokołowców odbywają się również w malowniczej scenerii średniowiecznego zamku, dziś niestety zrujnowanego. Obiekt ma być w przyszłości zrewitalizowany, wtedy stanie się centrum dialogu kultur i dodatkową atrakcją tego miejsca. Z Chrzelic przenosimy się na Rivierę, Nyską Rivierę dodajmy. To miejsce, które śmiało można polecić miłośnikom bardzo szybkich i bardzo głośnych maszyn.
Janusz, Mariusz, członkowie klubu Jet Ski Nysa, entuzjaści skuterów wodnych, maszyn, które rozwijają prędkość ponad 100 km na godzinę. Tak czytałam, to prawda?
Tak, zgadza się. Jest to prędkość podstawowa maszyn podstawowych fabrycznych. W klasie stock uzyskują takie prędkości, aczkolwiek jest klasa open, to znaczy, że można w niej przerobić wszystko, by była najszybsza i najmocniejsza.
Jezioro Nyskie, czy to jest właśnie akwen, na którym motorowodniacy będą się czuli dobrze?
Wydaje mi się, że tak, gdyż nie ma tutaj ograniczeń co do używania sprzętu motorowodnego, a z tego względu, że nie ma tutaj strefy, która zabrania nam używanie tego sprzętu. Wiem, że na wielu innych jeziorach jest to zabronione ze względu na ptactwo i inne zwierzęta. Tutaj jest tylko część jeziora odgrodzona, gdzie nie wolno wpływać, a tak motorowodniacy mogą używać oczywiście w ramach przepisów i spływać z ostrożnością, by komuś nie zrobić krzywdy.
Klub młody, można powiedzieć na dorobku, ale panowie tutaj właśnie sięgacie po puchary, trofea. Pan w tamtym roku na Mistrzostwach Polski stanął na pudle, jak to się mówi.
Tak jest, trzecie miejsce w klasie Jet Open.
Jet Open, czyli właśnie przerobiony skuter.
Tak jest, klasa skuterów tuningowanych, stojących.
Stojący.
Nawet bez maszyny można się do klubu dostać. Wszystkich zapraszamy, kto ma tylko niesłomiany zapał, a naprawdę dużo chęci zabawić się w to hobby. Zapraszamy.